Ślady życia Andrzeja Szczurka-Waszczuka to opowieść o fascynacji naturą. Ta fascynacja zaczęła się w dzieciństwie i trwa nieprzerwanie do dziś. Artysta, choć sam nazywa siebie rzemieślnikiem, pokazuje, że fotografia może być poetycka. Jego obrazy to nie tylko dokumentacja, ale także refleksja nad relacją człowieka z przyrodą.
Cała ta wystawa jest poświęcona ekologii, temu, co się dzieje na naszej planecie, w naszym regionie i mieliśmy tutaj do dyspozycji trzy ściany takie główne i każda ze ścian opowiada o czymś innym. Pierwsza ściana opowiada o rezerwacie Kwiecewo, który jest w tej chwili niszczony, osuszany. Następną ścianą jest ściana, która mówi nam o zmianach klimatu, które następują na całym świecie. Kolejna ściana jest poświęcona astronomii, czyli takiemu mojemu głównemu zamiłowaniu.
Ta wystawa była dla mnie bardzo ważna, żeby też pokazać trochę inny zakres twórczości Andrzeja Szczurka-Waszczuka, ponieważ znamy go przede wszystkim raczej z tradycyjnych fotografii przyrody. Tym razem sięgnęliśmy po to, z czym autor pracuje na co dzień, mianowicie posługując się dronem robi zdjęcia z góry i pokazuje, jaka ta natura jest. I też chcieliśmy połączyć trochę świat właśnie natury, ale pokazać, że on może być również malarski, może być abstrakcyjny i taki, jakiego go nie znamy.
Mam nawet do tej pory dwa zdjęcia, które zostały wykonane z latawca, czyli to były moje pierwsze próby fotografii lotniczej. Do latawca został podczepiony aparat marki Smiena. Jak weszły te drony, możliwość korzystania z tej fotografii takiej czysto lotniczej, to natychmiast kupiłem drona i zacząłem też bawić się w tą fotografię lotniczą. Wcześniej siedziało się w czatowni, fotografowało ptaki, czekało, aż ta zwierzyna przyjdzie do mnie, żeby ją uwiecznić, a tutaj po prostu dron ma bardzo Ograniczony czas lotu i trzeba to jak najszybciej wykorzystać. Nie ma czasu na zastanawianie się, tylko trzeba po prostu lecieć, zrobić parę zdjęć, wracać, baterię zmieniać.
Jest tu przyroda połączona i kształty, i kolory. Wszystko jest tak zgrane, że na pewno nie sposób wyjść stąd i tego ze sobą nie nieść dalej.
Uwielbiam w Szczurku to, że bawi się tą geometrią i asymetrią w zdjęciach, w związku z tym to nie jest do końca tak naturalne patrzenie na Warmię i jest też dość ciekawe z lotu ptaka.
To są spektakularne malarskie obrazy. No, kontekst jest rzeczywiście trochę smutny, bo właśnie rozmawialiśmy tutaj z kolegą o kontekście niszczycielskim człowieka, bezmyślnym, takim cynicznym.
To jest kompletna abstrakcja, a jednak widać w tym właśnie te ślady życia. To jest niesamowite, jak można przedstawić naturę w tak nienaturalny sposób. Więc jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem.
Serdecznie zapraszam Państwa do naszej tymczasowej lokalizacji w hali Urania. Tam na parterze będziemy się teraz z Państwem dzielić sztuką.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.